Ja cię zajebie. Gazetkę.
Ja.
Ja pierdzielę.
Ja tak Naciskam bitwa, patrzę.
To będzie na YouTube.
Tu będą stali, to wtedy będziemy podjeżdżać. Zresztą oni mogą chcieć też jechać, więc wtedy będą pod was wyjeżdżać, nie?
Tak.
Bliżej coverować nasze lajty, nie?
Tak.
EBR za wszelką cenę, czy na spokojnie?
Nie, nie, na spokojnie na razie, na spokojnie.
Budynek na środku
Kurwa, dobra.
Zniszczy ktoś budynek, czy mam strzelić?
Strzelam, strzelam.
Strzel.
A, dobra.
Ja strzeliłem.
Mhm.
O co chodzi z tym budynkiem?
Bo można się...
Bo za nim można stanąć.
Tak, i możesz kapować. Tak to zamiast strzelać w przeciwnika na kapie, to strzelasz w budynek. I dopiero potem. I to są setne sekundy, które mogą przeważyć nad wygraną. Wow.
Mistrz.
Pięknie powiedziane.
Na jednym wdechu.
Tak.
Widać, że
Dawaj, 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 głębiej, głębiej, głębiej.
105, kurwa.
Głębiej?
No.
Głębiej.
Ale zajebano.
Tym jednym EBR-em możesz tutaj spróbować śmignąć, żeby podświecić, co tu jest, nie?
Ebra jednego łapiemy.
Brawo. I uciekasz, uciekasz. Uważajcie, są naloty.
Nie w kupie, nie w kupie.
Możemy sobie podjeżdżać tymi chiefami na przykład tutaj?
Tak możecie, tak możecie, możecie, możecie. Tylko z głową.
Powiem
Streetem też możesz, jak chcesz podjechać sobie tu między te domki, tu też są jakieś krzaki, też tam możesz dobrą pozycję złapać.
Może niech stanie sobie tu, będzie nas chował, jak będziemy stać i wypychać konie.
Mam mniej HP, może spróbuj się po arcie jakoś.
Ej, jak macie naloty, to może rzućcie tu, bo tam mają chipy na wieży pozycję.
Musimy zagrać to, musimy to wyjąć najpierw, wiesz?
O kurna.
Dobra, luz.
300 IQ to było.
Czekaj, ja mam OBK na tą 105.
Wracamy, wracamy,
Nie, nie, my wystukamy chiefami, spokojnie, spokojnie.
Kurde.
Konie, konie nie biją. Zajmijcie się koniami. Ładnie, dobiliście 105?
HTK-ami stąd puszujcie i trzy medy stąd niech wjadą tu do miasta i łapią przestrzał przez środek.
Dobra, ja pojadę.
Tu jest super koni 277.
Jadę.
Ja też jadę.
Dobra.
Lux. Konie puszują, konie puszują. Oddają pozycję.
Plus żyj, jedziemy do ciebie.
O nie, nie, nie.
Ale stąd miały medy jechać. Jedziemy. Co tam?
Trzy medy tu do środka, halo.
Dobra, dobra, już jedziemy.
A teraz pojechały cztery.
Dobij tą 105.
Martygła, jak coś pomagasz mi tu?
Lajty.
Nie.
Ja zaraz dobiję tego tu.
Dobra.
Musisz mi pomóc.
Odbiłem się z daleka od Chieftaina, nie?
140.
No, brawo, brawo, brawo.
Odbiłem obekiem od Chieftaina, nie wiem kto jest.
Wąska. Zabijecie ktoś konia?
Skończę go streetem.
Dobijam.
A jak wyglądacie tutaj, HP-kowo?
Ja mam...
A, to...
Zapytam się wprost. Dacie radę to spuszować, czy nie?
Średnio.
Dobra, to nie, to ze spokojem. To na spokojnie. To skończmy sobie ładnie lewą stronę.
Dobijam.
Weźcie tymi barami, jedźcie po
To nie wychylaj się tak, bo tam jest ten. Tam jest STP.
A, to weźcie ją, wyruchajcie, błagam.
Teraz pytanie za 100 punktów. Jest ktoś tutaj na kanale, kto nie jest w bitwie?
Nie zdechnę, więc...
Ale nie, pytam się ogólnie, czy nie jest na natarciu. Bo ja muszę na jedną bitwę uciec po prostu, żeby była osoba jakaś.
No, jest obserwatorem.
Obserwatorem.
Dobra, to super.
Musisz zagrać z nami, nie?
Bo ja muszę wyjść na jedną bitwę, bo telefon dostałem niestety.
Czekaj, kurwa, twierdza.
Ale spokojnie, bo jeszcze gramy.
A, dobra.
Ej, lajta! Lej za
Rady, na spokojnie.
Tylko obiekty,
Za 10 sekund skończę 260.
Linią, bo już popatrz.
Tak, tak. Śmiało. 260 ja dobiję.
260 dobijamy.
Poszło.
Zabijamy 260, nieważne.
Ładnie.
Dobiję 260. Nie dobiłem.
I teraz 7.
Wiem.
Jebana!
Ładnie.
To najbardziej to przez tego lighta, bo nie wiem skąd się wziął. Ja się
277, maestro, 277 lewej. Maestro lewo.
No, a mnie...
Wysadził.
Kończę, kończę, kończę.
Pięknie.
Wysadził.
Nie wiem, Jan Popera go stara na
Ta wieża poleciała.
Ja
Dobra, to ja lecę na tą bitwę. Przerzućcie mnie i dajcie kogoś tam.
No głos.
Street i tyle.
Aha, street, to streeta tutaj, streeta tutaj. Wszystko heal, wszystko heal, wszystko heal.
Okej, okej.
Na pizdę frajerów bierzemy, nie?
Sprawy.
Ale przejeżdżałem przez chwila, czy za...
Co? Nie, podjedźcie po prostu pod heala na wieżę i powiem resztę, co, jak zobaczę, co oni robią.
Ej, Marty, masz problem z myszką, nie?
Mhm. Tak.
To jak nie masz gdzie kupić, to przez neta sobie załatw.
<laughs> Ja wiem!
Ja tipa dostałem.
Kurna.
Ale chłop porozkminiał.
Ja pierniczę. Dobra, rozstawa, rozstawa. Jedźcie, medy, dwa medy, pierwsze niech jadą sobie, my się rozstawmy tutaj.
Ja może biegać tam do dołu i tym przejazdem tam.
Ja jadę.
Nie, bo nas rozłupią. Rozstawmy się tutaj, możecie się na tej całej linii rozstawić. Dwa medy, trzy medy, zraszujcie sobie tą linię całą. Maestro, tam na zielono sobie ucieknij tu gdzieś w rogu, żebyś był w krzakach, nie musisz strzelać.
Martiku, chyba że ja się tam wrócę tam pod bazę do maestra.
Gdzie ty jesteś? A tu jesteś, tu nie, zostań ze mną.
O kurde, starczy.
My atakujemy, a oni coś dziwnego robią.
No nie mogę się zaraszować, ale my nie raszowaliśmy, dlatego się odbijali.
Dobra. Ta. Wszystko rozstawia się na obronę bazy. To się rozstawia na obronę bazy. Wszystkie te czołgi, tu jest takie tory fajne. Szybko przeskoczcie, kto da radę.
Tory?
Tymi medami pchać na ich kapa. Medami...
Urywa się.
Urwało się.
Laga dostałem się.
Kurwa mać.
Wiemy, mamy
Tak.
No albo coś takiego, nie? Może.
Maestro, uważaj.
Zmienię sobie przycisk po prostu.
Dobra, pomóż.
105, 105.
Naloty KD.
A ci już na bazie siedzą. Tą 105 musicie tam.
Ja już.
Strzelajcie, strzelajcie.
Dobije ktoś Ebera?
Już.
Nice.
Aj, dobra.
Ej, bo oni w nas się będą lać tutaj na kapie.
Ta, mamy
Cofają się, na razie się cofają.
140 tysiąc.
For dawaj, for dawaj.
Ej, od tyłu czołgi ciężkie nas zajeżdżają.
To bijcie tą, ona jest bez strachu.
A co robię? Biję.
Ja ją dobijam, ja ją kończę.
Fokus 260, fokus 260.
Na traku 140 600 HP.
Ciężkie!
Dobra, fokus 277.
Poprawiona.
Ciężkie bicie.
Zabijcie to, wylejcie się, zabijcie te heaviki. Razem, razem.
Masterki na tak.
Weźcie te 6-2, bo nas tu jedzą.
Za zero, Jezus.
40 na open jest.
Ja wtedy za zero zwaliłem, bo za zero zwaliłem.
Dzięki.
Dobra, dobijam.
No to nie.
Dobra, to go kończ.
No i gitara.
Dobra, to ładnie.
140 na traku, tu.
Kapujcie w trójkę, kapujcie w trójkę.
Heal,
Nice.
I nice, mamy to.
Żyży.
Dobrze. Kapowane.
Hechlik, ale serio, serio.
Strzeliłem tego, ja strzeliłem
Dobrze, dobrze, dobrze.
dupę Chieftaina i ty wjechałeś wtedy na jego
A co miałem robić?
To tak, patrz, słabszy silnik, zobacz.
Walczyłem o przeżycie.
Spenowa kluska?
Coś mówiłeś?
Kotek, masz słabszy silnik.
Ała! Bolało.
Ale ich kurna rozdupił.
No, rozdupiliśmy.
Ale masz
Ale oni się strasznie zamotali przez to przegrali, że się zamotali.
Ale dziwne, że nie raszowali tymi medami.
Ta. Kurna for! Ja cię zajebie. Gazetkę.
Yeah.
Ja pierdzielę.
No to tak. Dał chłop.
Ja tak Naciskam bitwa, patrzę.
To będzie na YouTube.
Ten esetkę środek
Ale
Ta.
na zielonej gra.
Jaki
Plan jest taki, esetka bardziej agresywnie, 705 za tym kamieniem, street tak się ustawia gdzieś tutaj, żeby coverować to wszystko. Jeden EBR środek, drugi EBR to, wszystko puszujemy na górę.
Ja jadę na górę.
Możesz, możesz.
Herbatoju, jedź na środek,
Że na samym początku, jak się zmieniła bitwa, nie? To powiedziałem, że wziąłem esetkę, ty powiedziałeś, no dobra, niech będzie tak jak jest, to myślałem, że mam wziąć tę esetkę.
<laughs> Nie, bo ty byłeś tam na dole i w ogóle nie zwróciłem uwagi. Tam.
Jezu, to będzie na YouTubie.
No nie no.
Oj, sorry, sorry.
I to słynne foria cię zajebie.
O Boże.
Co się patrzy?
No funny moment to będzie.
Będzie funny moment.
Mam wziąć to jest to, nie? Takie, no dobra.
Fail moment.
Ty, agresywny spot zrobiłem.
Treszu, podjedź tą 907. Treszu, podjedź. Treszu, podjedź sobie tu. My tutaj musimy...
Tu jedzie.
A. Agresywnie, agresywnie tu musimy wygrać. Mamy większą przewagę. Musimy to wygrać. Wypchać ich.
Ty, ale tutaj jak nic nie jedzie, to my jedziemy tutaj?
Nie, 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 bo tam nie macie siły.
Na razie.
Tak.
Polaki będą.
My wygrywamy jedną stronę i wtedy będziemy działać.
Dobra, żyję.
Dobra.
Dobra, to ci golda załaduję od razu.
Czekajcie, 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 tu zatrzymajcie się, zatrzymajcie się, zatrzymajcie się, stop, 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 stop.
Ja tylko sobie pozycję zajmę tak na górę.
Tylko chiefami. Wy się schowa... Nie, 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 wy bez spota bądźcie. To zrobimy surprise'a, żeby nie uciekli.
Nie wiem, czy ja chyba dostałem spota.
Ebra, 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 ebra.
Eber, eber.
Ej, pytanie, nie? Mam podjechać tutaj, żeby patrzeć tą całą prostą, czy stać tutaj jak stoję?
Nie, poczekaj.
Zostań, zostań na razie.
Na ciebie to będzie...
Arta KD?
No właśnie to ja muszę tam, nie?
Wy stoicie, chodź Glusek, podjedziemy.
Spokojemy, na spokojnie.
Nosisz taczki.
Dobra, dobra.
Ber.
907 możesz do tego podjazdu podjechać, nie?
Staram się.
Glusek, na spokojnie.
Giecek kurwa jebany.
To wy dwóch tam chcecie?
No dobrze jeździ.
Przygotujcie się na rasza.
Giecek tak samo tutaj.
Dobra, podjedziemy.
Giecek jest bardziej tu.
Dobra, rush, rush, jazda ekipa nasza. Jazda, jazda, jazda. Arta KD.
Jedziemy.
Jazda. 277 do skończenia. Fokus 2, 600, 600, 277, 600.
Kurna, nie przebił.
Do dobicia, pięknie. Kolejne T62, T62 z tyłu.
Ktoś skończy!
T62,
Kończy ktoś? Ej.
Skończy ktoś!
T62.
Nie ich tu leję.
Da, jedźcie.
To nie ma sensu.
Dobra, spoko, spoko. Ładnie. Dobra, możecie pchać, pchnijcie sobie.
Słuchajcie, mam perma, mam perma.
Kurna, arta mnie skończyła, ja nie mogę.
Co wy tam stoicie z tyłu?
Ja mam perma teraz.
Ej, nie pikujcie, nie pikujcie. Nie pikujcie, my z Gluskiem porobimy to 277.
Czekaj, czekaj, zielak, czekaj, zielak, czekaj, zielak.
Nie.
A mam lagi.
Oni chyba tymi... Oni się obrócili!
Dobra, jedź, wylewka, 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 robimy wylewkę.
To ja pojadę dołem, dobra?
Jazda, pchajcie, pchajcie jak najszybciej, jak najszybciej tam. Easy.
I husarzami są obróceni do mnie.
Chłopie, tak się rozwala.
Kurwa, Polaka.
Oni nie wiedzą, co się dzieje.
Tak się z kucykami się bawi.
To jest dobre.
Tak. Oni nie wiedzą, co się dzieje.
A dobra, muszę.
No nie, To nie jest 60
Cifa, cifa.
jedź do przodu, nie bój.
to husarze na obekach. Najgorzej.
Dobra, luźno.
Trafił mnie w gar! Ale za zero, dzięki Bogu.
O kurwa, ten to hitów napierdala. Husarz lepszy.
No nie, żebym nie spenował.
Wow,
Nie
Dobra, zabijcie to wszystko i w to w plecy.
Ja nie wiem, jak ich nie mogę przebić.
Na gąsce.
Nie ruszaj się tą etrują.
A, nie przebił.
Jazda, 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 ta ekipa tutaj pcha, pcha, pcha. Podjeżdżajcie, podjeżdżajcie do tego 277.
Już po prostu arty nie chcę dostać. Albo.
Kurwa mać, husarze.
Dobrze, go skowaj, dobrze, maestro.
Dobrze, kusownik, robisz ich.
Maestro, dobijesz? Maestro?
Oponkę mi trójka mi strzeliła.
Aha, bo ty gdzieś indziej jesteś.
Ładnie. To teraz dobij. <laughs> Ja piernicz. Dobrze, serwa.
Bez komentarza.
No kurde!
Kusownik, odejdź od niego trochę, daj
Lux.
Czekaj, bo on się skleja ze mną i ja z nim.
Myślałem, że się wyrobię przed Jankiem.
Ja tak
Dobra, to co, kapujemy dla jaj?
Wcześniej widział, to bym kogoś nawet zatrzymał, nie?
Ojej.
Ej, dobra.
Do zera, jazda.
Do zera, no dobra.
Nie polosowało, ale to jest kurwy.
Dobrze, Jan Popera, lux.
Patrz, patrz.
Gwałt go.
Profesjonalista.
Papa,
Przejechał się jak na starej musieli.
Strzelaj go, nie strzelaj go, weźcie ten.
Ja nie mogę. Ale łatwo, ale łatwo.
Maestro? Maestro, trzeba uwierzyć w siebie, na spokojnie.
Ale łatwo.
Ja też bym to zrobił, tylko mnie zniszczył.
Maestro, wierzyłem w ciebie i widzisz? Ciekile.
Nie Janek zniszczył.
Wszystko dzięki tobie, mi.
Ej, tak kusząco wyglądałeś, no.
No, Janek Jankowi, no nieładnie.
Ach,
To jakoś takie łatwe to jest.
musimy się trzymać.
Tak.
Easy peasy, chuj na dupę. I stary pijany na aparacie nosi.
Ej, to
Zagramy jeszcze jedno, czy nie?
Zobaczymy.
Ja już kończę.
Ładnie, tak trzeba grać.
Ta, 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 ta.
Dzięki za grę.
Dzięki.
No.